Nie, nie, ale jaki fajny kosiaty. Fajny, fajny.
Na drop shota.
Wypinamy.
Do wykonania zestawu będzie potrzebna mi linka główna, plecionka o średnicy zero przecinek zero osiem milimetra. Przypon wykonam z cienkiego fluorokarbonu. Ten fluorokarbon ma średnicę zero przecinek osiemnaście milimetra. Oprócz tego używam takich dwóch rodzajów haczyków, numer sześć albo numer osiem z długim trzonkiem i z oczkiem. I jako dociążenie tego zestawu jeszcze takie pałeczki do dropshota zakończone, zakończone oczkiem. A więc do dzieła. Jak stworzyć zestaw? Na początek odmierzam sobie z mojej, z mojego fluorokarbonu mniej więcej metr. Tak, wyciągam rękami metr linki i odcinam. Tak. Załóżmy, że ten przypon wykonam z haczykiem numer sześć. I taki jeden haczyk z oczkiem i długim trzonkiem będzie mi do tego zestawu potrzebny. Przez oczko haczyka przekładam mój fluorokarbon i mniej więcej ustawiam w połowie, w połowie długości tego mojego fluorokarbonu. Tak, także w tej chwili ten fluorokarbon, fluorokarbon przechodzi przez oczko mojego, mojego haczyka. Następnie wykonuję taką pojedynczą pętelkę i co jest ważne, przesuwam teraz mój haczyk w dolną pozycję, w dolną pozycję tej pętli. Trochę ją sobie rozszerzę. Tak, w ten sposób. I teraz zaczynam skręcać wokół osi mój haczyk. Raz, dwa, trzy, czwarty raz i piąty. Powstała taka duża pętla z tym moim haczykiem. No i teraz <clears throat> przystępuję do zaciągania tego węzła. Tutaj użyję sobie trzeciej, trzeciej ręki. Tak, i to jest ważny, ważny moment, żeby ten węzeł się dobrze, dobrze ułożył. Zaciągniemy go. Zobaczcie. Zaciągam. Teraz mogę już odczepić. Ideą jest tego węzła to, że <clears throat> po napięciu, tak jak naprężymy tą naszą linkę, to haczyk powinien ustawić się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do, do linki głównej. O, tak jak właśnie w tej chwili ja to, ja to zrobiłem w ten sposób. Tak, to jest istotne. Najistotniejsza część tego, tego przyponu, żeby ten haczyk tak się mniej więcej układał. Jeżeli trochę się skręci Wam grot, to zawsze można lekko tutaj naprostować, yy, naciągnąć. Pokażę może to na paznokciu. Nie wiem, czy będzie widać ten węzełek. On jest bardzo, bardzo delikatny. Co robię dalej? Przy tak cienkim mm, fluorokarbonie już nie używam <clears throat> tych klasycznych ciężarków pałeczek zaciskowych, tylko po prostu odmierzam sobie mniej więcej, zwykle, zwykle tak łowię, odmierzam mniej więcej pięćdziesiąt centymetrów i na końcówce tego mojego fluorokarbonu wiążę po prostu <clears throat> podwójną, podwójną pętlę. To jest tak zwany overhand loop, czyli taka najprostsza pętelka, tyle że podwójna. O, taką pętelkę zawiązuję. Zbędną końcówkę odcinam.
I tak jak mówiłem, używam, używam takich ciężarków pałeczek, które są zakończone oczkiem z krętlikiem i po prostu przekładam, przekładam przez to oczko moją pętelkę dookoła ciężarka i w ten sposób <clears throat> wygląda obciążenie mojego zestawu. To jest jedna strona. Natomiast co robię <clears throat> z drugiej strony? Zwykle przy tym ultralightie już pomijam wszystkie krętliki, agrafki, tylko próbuję bezpośrednio zawiązać, <clears throat> zawiązać mój przypon na lince głównej. Jak to robię? Najprostszy sposób to jest po prostu zrobienie zwykłej pętli, tak zresztą takiej samej, jaką zrobiłem, jaką zrobiłem tam od strony ciężarka. Podwójna, podwójna pętelka, tak, podwójna pętla. To jest też tak przez anglosasów nazywane hitch cow, czyli taka krowia pętla. Obcinam zbędną końcówkę. Natomiast od strony, od strony mojej plecionki również wykonuję najzwyklejszą taką podwójną, podwójną, nawet czasami potrójną pętelkę, nie za dużą. Tak, pamiętajmy, że to są małe, małe średnice. To nie jest taka mocna, bardzo wytrzymała plecionka, tylko w zasadzie mogę ją zerwać, <clears throat> zerwać za pomocą rąk. No, już nie chcę się przeciąć, dobrze. Zawsze sprawdzam wytrzymałość mojego węzła i teraz biorę sobie tą moją, yy, moją pętelkę i na zasadzie przełożenia przez tą pętlę przekładam cały zestaw razem z tym moim haczykiem.
Ta pętla się w końcu i tak ułoży. Natomiast w ten sposób omijam już wszystkie dodatkowe elementy. Także jedyną rzeczą, która stanowi mi tutaj opór w tym zestawie, to jest mój haczyk i ołów i ciężarek. Chodzi mi o to, żeby jak najbardziej odchudzić, yy, odchudzić ten zestaw. A za chwilę pokażę, jak, jak zakładam przynętę w przypadku tego mojego, yy, mojego ultralighta. Tak. Taki haczyk numer sześć lub numer osiem. Zbroję zwykle takimi miniaturowymi przynętami. To akurat, to akurat imitacja krewetki, takiej czerwonej z cekinami. I chodzi mi o to, żeby po uzbrojeniu ta moja krewetka o mniej więcej w ten sposób na tym haczyku tak się prezentowała. W związku z tym zaczynam nabijanie od, od główki. Ona zwykle, ta przynęta jest tutaj przy tej główce ścięta, żeby było łatwiej, łatwiej właśnie ten haczyk wbić. I mniej więcej do połowy. Do połowy tutaj ten haczyk wychodzi. No i na końcu ta moja przynęta, mogę jeszcze o, trochę bardziej ją tutaj nasunąć. Tak się mniej więcej prezentuje. Można trochę też przesunąć do tyłu i chodzi o to, żeby o te elementy tutaj zamiatały wodę, ogonek, żeby ruszał się na boki, góra, dół przy takim ruchu skaczącym i żeby wabił, żeby wabił ryby. Głównie jest to przynęta na okonie. Skusił się na taką czerwoną garnellę. Także tak wygląda ultra, ultra light drop shot w moim wydaniu. Jeszcze raz pokażę. Nie stosuję żadnych łączników między plecionką a, a fluorokarbonem. Po prostu łączę, łączę ze sobą dwie pętle, jakieś pięćdziesiąt centymetrów i potem jest moja przynęta z haczykiem i kolejne pięćdziesiąt centymetrów na oczku z fluorokarbonu jest ciężarek, pałeczka z takim ruchomym oczkiem na krętliku. To akurat ciężarek pięciogramowy, ale można zawiesić również delikatniejsze lub cięższe, w zależności to wszystko od siły uciągu wody i od, od wiatru. I na koniec pokażę jeszcze, jaką wędkę stosuję do tego Ultra Lighta. Ja akurat używam wędki F Z Microflex. Parametry tutaj widać. Ciężar rzutowy od jednego do siedmiu gramów, długość metr dziewięćdziesiąt. Delikatna wędka, do tego kołowrotek, kołowrotek Fuego dwa i pół tysiąca i to jest w zupełności, w zupełności wystarczający zestaw, bardzo leciutki i można tym świetnie takie delikatne przynęty prowadzić.